Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w takim naszym najbliższym tutaj parku. I zobaczcie, jaki tutaj zrobili świetny plac zabaw, taki naturalny, z naturalnych materiałów. Leśne druhy, tarnoduchy. Tu jest cały schemat, co tam jest, jakie to są różnego rodzaju takie przeszkody, piaskownica, no i też takie różne tutaj są ciekawe maszyny do zabawy. Dzwony rurowe. <laughs> Można grać. Tutaj widzę, że dzieci też rysowały, bo też jest takie miejsce na rysowanie. I jeszcze inne dzwonki. <laughs> A tu jest wejście na zjeżdżalnię. Pokażę Wam z tej strony. Idzie się takim drewnianym mostem wzdłuż jakby taki sztachet drzew. No świetnie to naprawdę wygląda i na końcu jest właśnie zjeżdżalnia. I różne inne jeszcze zabawki.
Cześć, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam taki, słuchajcie, długi dzień. Bo wstałam właściwie przed godziną 5, <laughs> dlatego że była u nas ostatnie 2 dni córka nasza. No i właśnie dzisiaj rano wyjeżdżała na pociąg, także tutaj jeszcze trzeba było ją odwieźć. No i tak, wiecie, zawsze jeszcze tutaj zadbać, żeby wszystko było w porządku rano, także już rzeczywiście nie kładłam się spać. Stąd też byliśmy bardzo wcześnie dzisiaj rzeczywiście na spacerze. To, co widzieliście w parku, to było z tego razu. No a teraz przede mną jeszcze wizyta u lekarza, a potem jak będę miała jeszcze troszkę sił, to chciałabym też zajść na chwileczkę do TK Maxa, bo musimy kupić prezent dla teściowej, która ma właśnie dzisiaj tutaj swoje święto i właśnie potrzebujemy coś dobrać, a ostatnie dni po prostu nie było na to czasu, było ogromne zamieszanie, także korzystam z tego wolnego dnia. Jutro wolnego dnia tradycyjnie nie mam, bo mam znowu niedzielę pracującą, pracuję 7 godzin, ostatnio w zeszłym tygodniu było 10 i to gardło po prostu już wysiadało od mówienia. Mam nadzieję, że jutro będzie troszeczkę lżej. Ale siadam tutaj właśnie, bo przypomniało mi się, że miałam Wam wcześniej pokazać jeszcze, jak mi się sprawdziły te kosmetyki z basiclab. Było w sumie 6 sztuk, 3 już pokazałam, no i zostały mi dzisiaj jeszcze te 3, które chciałam sobie przetestować i pokazuję je faktycznie, bo myślę, że znowu warto polecać. I pierwsza rzecz to jest to właśnie korygujące serum z retinalem. Ja mam 0,15%. Retinal to jest też jeden z retinoidów, tak jak retinol, tak mamy tutaj retinal, natomiast ten retinal ma tę zaletę w porównaniu z retinolem, że jest łagodniejszy dla cery. Mi się już skończył mój retinol, cała kuracja retinolowa jest zakończona, ale teraz korzystam jeszcze z tego właśnie, że mam to serum z retinalem. Bardzo dobre, bardzo łagodne, bardzo dobrze się tutaj zachowuje na skórze. Podobnie jak retinol, nakładałam go co drugi dzień od samego początku. Nie zauważyłam żadnych podrażnień, skóra jest ładnie nawilżona, ujędrniona, rozjaśniona, czyli to wszystko, co chcemy tutaj zrobić. I spłycenia zmarszczek po tym akurat kosmetyku jeszcze nie zauważyłam, na to tak też mówi się, że 3 tygodnie musi być, żeby były te efekty, jeżeli chodzi o zmarszczki. Natomiast na pewno skóra jest bardzo przyjemna, gładka, a jeszcze też dla tych, którzy nie lubią nakładać za dużo warstw na siebie, można śmiało, nawet przy cerze suchej, tylko ten retinal nałożyć, na przykład wieczorem i rano skóra wygląda naprawdę rewelacyjnie. Nakładam go też pod oczy i tam też się nic nie dzieje i nakładam go też na szyję. Bałam się tego tutaj, pamiętam o moich przygodach z retinolem <laughs> wcześniej, natomiast też nic się złego nie podziało, wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że to jest wszystko takie właśnie, wiecie, gładkie, takie też jędrne tutaj w dotyku. Także jak najbardziej polecam, to jest ta nowość, serum z retinalem. Oczywiście, tak jak i przy retinolu, pamiętamy tutaj o kremach z filtrem na dzień. Ja używam rewelacyjnego kremu 50+ SPF, też właśnie z basiclab. Super, w tej chwili go mam też na sobie i wygląda po prostu bardzo dobrze. Także polecam z całą świadomością, myślę, że też będę stosowała. Na pewno będę stosowała też pozostałe dwa kosmetyki z firmy basiclab i jedna to jest serum regenerujący strukturę skóry z ceramidami. Ceramidy są potrzebne bardzo w ogóle przy kuracji retinalowej, ale też poza tym, dlatego że one odnawiają tutaj warstwę lipidową. Ceramidy to jest jakby taki cement, który buduje tutaj, nadbudowuje te wszystkie ubytki w skórze naszej, które też są, ale nie ma tutaj efektu zacementowanej twarzy, absolutnie. Twarz jest bardzo przyjemna w dotyku, bardzo ładnie wygląda, mam wrażenie, że jest też taka wypoczęta. I wiecie, to jest też szczególnie ważne właśnie w sytuacjach takich, kiedy chcemy też dobrze wyglądać, a na przykład nas różne tutaj stresy przybijają. No zawsze stres odbijał się na mojej skórze twarzy, a teraz, chociaż tych stresów jest, no bo to wiadomo jaka jest sytuacja, to mimo wszystko wygląda wszystko bardzo dobrze. Także też polecam to serum właśnie z ceramidami i myślę, że ono na pewno wejdzie na stałe do mojej pielęgnacji, że będę go kupowała, będę go odnawiała.
tą moją kurację, bo po prostu bardzo dobrze służy mojej skórze. Bardzo fajna konsystencja, pompka, odkręcane jest też to, także możemy do samego końca serum zużyć. Ładnie też ta pompka działa, czyli możemy sobie tutaj precyzyjnie nałożyć na różne części naszej twarzy. Zapach jest taki, powiedziałabym, dyskusyjny, bo dla mnie to przypomina zapach takiego oleju, w którym się odnawia blaty. Może dlatego, że ja już myślę właśnie o tym, jak ten mój blat kuchenny odnowić, ale poza zapachem jest wszystko naprawdę świetnie. Poza tym, wiecie, tak naprawdę nieważne jak pachnie, byle tylko świetnie działa, a on na pewno działa dobrze, ten kosmetyk. I trzecia rzecz też z basiclab i też używałam długo, spadło mi tutaj z niego ta przykrywka, ale ja się nie mogę <laughs> schylać, także trudno, leży. Identyczne opakowanie, czyli mamy znowu tutaj do końca odkręcane. Ja Wam to pokazuję, bo ja bardzo lubię, jak są odkręcane te pojemniczki, bo mogę wydobyć substancję do samego końca. A tutaj dosłownie każda kropelka jest ważna, ponieważ ono jest bardzo, bardzo wydajne. Także możemy do końca zużyć to, co kupiliśmy. Świetna pompka, bardzo dobrze też tutaj działa, ładnie dozuje. Same plusy mogę powiedzieć. To jest serum z 10% trehalozą, peptydem i małocząsteczkowym kwasem hialuronowym. Małocząsteczkowy kwas hialuronowy to jest ważne, bo on wnika głębiej w skórę niż inne tutaj formy kwasu hialuronowego. Jeśli chodzi o trehalozę, to ona przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo dobrze nawilża. Także jeżeli Waszej skórze brakuje nawilżenia, a bardzo często po zimie, po przebywaniu w takich ogrzewanych pomieszczeniach, czy po chodzeniu na przykład na dworze, gdzie jest mróz, wiatr, nasza skóra jest przesuszona, to bardzo to serum polecam, ale także dla tych osób, które nie mają skóry nadmiernie przesuszonej, a po prostu chciałyby ten taki dobry efekt utrzymać tutaj dłużej. Jest tutaj też ten peptyd, czyli znowu mamy tutaj substancję, która jest substancją czynną, ułatwia odbudowę w tej bariery lipidowej, utrzymanie jej prawidłowej. Wszystkie te kosmetyki mają wszystkie świetne składy. Ten retinal też, jak to u basiclab bywa, wszystkie są po prostu naszpikowane takimi dobrymi substancjami, nie ma tam tutaj żadnych tutaj takich, wiecie, zagęszczaczy i jeszcze innych niepotrzebnych substancji, które niby powodują, że cera wygląda dobrze, ale w efekcie nie pielęgnują, tylko dają takie natychmiastowe jedynie takie wrażenie, że jest dobrze, a nie jest dobrze. W przypadku kosmetyków basiclab ten efekt faktycznie jest. I znowu bardzo się cieszę, że to jest kolejna polska, bardzo dobra marka kosmetyczna. Miałam z niej 6 rzeczy teraz. Wcześniej miałam dodatkowo jeszcze serum z witaminą C, także mi się bardzo dobrze sprawdziło. I myślę, że to też tak bardzo dobrze. A jeszcze miałam pomadkę ochronną. Kiedyś dostałam też tutaj przy zamawianiu właśnie jako taki bonus gratis.
I też bardzo się cieszę właśnie, myślę, że jeżeli tyle tych kosmetyków sprawdziło się u mnie, to warto też sięgać po różne ich rzeczy i po różne ich też nowości. <laughs> Kochani moi, jeszcze później, jeżeli będę miała siły zajść do TK Maxa to i coś tam będzie takiego fajnego, ciekawego, to jeszcze Wam nagram. A jeżeli nie, to spotykamy się w następnym filmiku. Do zobaczenia w czwartek.
I jestem już w TK Maxie. Tutaj sobie oglądam różne osłonki takie na kwiaty, na doniczki. No i jest duży wybór, chociaż akurat żadna taka mi się jakoś tak nie wpadła w oczy, ale konewka bardzo mi się ta podoba. Tu są jeszcze inne osłonki, no różnego rodzaju. Kwietniki. Jak zawsze spory wybór świec. Ja tutaj szukam świec mojej ulubionej firmy i właśnie jest wanilia z truskawkami. Bardzo ładny był ten zapach, ale tutaj są jeszcze takie zapachy bardziej świeże. Ten środkowy też ładnie pachnie. No zobaczcie, tutaj coś ciekawego. Bazylia i tymianek. I faktycznie pachnie jak bukiet bazylii i tymianku. Jest też dużo takich dekoracji wielkanocnych. Ja akurat nie będę chyba nic kupowała w tym roku. No ale zawsze można sobie coś zobaczyć, zainspirować się. Ładne, duże, bardzo duże. Dość drogi. Ten królik na przykład kosztuje 290 zł, także sporo. A baranki, owieczki, <laughs> takie do kolan mi były, także były rzeczywiście spore. Różnego rodzaju zajączki i inne. Ten zajączek często się pojawia na Pinterestie, ale myślę, że można go zrobić samemu. I takie zajączki porcelanowe. Wianek z marchewek też fajny. I już po zakupach myśleliśmy, że kupimy teściowej taki wianek z kwiatów. Kiedyś te kwiaty się podobały, także myślę, że to byłby dobry pomysł, ale nie było wianka, także kupiliśmy na razie tylko świeczkę. I ta świeczka to jest kwiat jabłoni i róża. To jest mniejsza niż pojemność, którą do tej pory kupowaliśmy. A tutaj są składniki, tak chrupiące zielone jabłko, inne jeszcze jabłka, właśnie róża i nutka jaśminu. Ten jaśmin też czuje się w zapachu. Bardzo ładny taki zapach.
A tutaj jest druga świeca, zapach podobny, ale bardzo taki owocowy, mocno owocowy. To jest Sunday Mimosa. Ja tutaj czuję na przykład mango. Wydaje mi się, że też marakuja tutaj jest. O właśnie, tak. <laughs> Mango, marakuja, pomarańcza, papaja i słodka jagoda. Także też bardzo ładny zapach. Chyba zrobimy tak, że ten właśnie damy teściowej, a ten pierwszy zostawię sobie. Do zobaczenia.